Dobrze, idąc dalej, robimy dokładnie to samo, tylko właśnie grając tym razem w oktawie, czyli mamy i sekunda niżej. Bardzo dużo tutaj zależy od naszej interpretacji, od naszego rozumienia tego tekstu, od tego, w jaki sposób chcemy to przekazać, od też sposobu rozumienia tej takiej przestrzeni, którą tutaj autor miał na myśli, bo w taki sposób wręcz ten utwór no, pcha się trochę pod palce. On jest w jakiś sposób, w taki sposób zbudowany, że on sam przez siebie w ten sposób chce brzmieć, czyli że maksymalnie dużo przestrzeni chcemy mu dać, chcemy dać mu maksymalne różnice, jeśli chodzi o dynamikę, jeśli chodzi o zwolnienia różnego typu, które tutaj też mają nas doprowadzić do tych dźwięków kulminacyjnych na górze. Dobrze. I to jest w zasadzie cała nasza pierwsza część, czyli w zasadzie pierwsza strona tego utworu. I naprawdę nie mamy tutaj zbyt wiele pracy poza tym, żeby zbudować sobie te różnice dynamiczne, żeby doprowadzić sobie te dźwięki. W przypadku budowania też dynamicznego takich wspięć, jeśli chodzi o dźwięki w półnutach, które tak naprawdę musimy i tak mocniej uderzyć trochę, żeby one nam bardziej wybrzmiały. One są tutaj melodią prowadzącą. Możemy to osiągnąć z jednej strony przez dokładanie dynamiki w prawej ręce, ale nie możemy tego też robić w nieskończoność, dlatego że w momencie, kiedy będziemy coraz bardziej zgłaśniać prawą rękę, to za chwilę będziemy mieć bardzo głośny utwór cały i cała konstrukcja jego będzie zbudowana w taki sposób, że no, on będzie po prostu nam wybrzmiewał bardzo, bardzo głośno, co nie jest naszym efektem też. Możemy tak samo ściszyć trochę lewą rękę bardziej i budować tutaj całą melodię na tle prawej ręki i tylko w sensie na pierwszym froncie prawej ręki, na pierwszym planie prawą rękę i tylko dodając tło będące taką delikatnym dopełnieniem tej lewej ręki, prawej ręki. Co ważne, to jest dopełnienie zarówno melodyczne i dopełnienie też dynamiczne, bo w jakiś sposób one wzmacnia nam te dźwięki, które gramy już w prawej ręce. Idąc dalej, co się dzieje? Lewa ręka gra nam dokładnie to samo, czyli mamy znowu Jedyną różnicę, jaką teraz zauważamy, to, że zmienia nam się prawa ręka. Znowu moja podpowiedź. Na podobnej zasadzie, czyli mamy tutaj taką melodię, zaczynamy po pauzie ósemkowej, czyli mamy tam. Powtarzamy dokładnie tą samą frazę, po czym przenosimy się sekundę niżej, czyli gramy dokładnie to samo. I co wykonujemy potem? Wykonujemy dokładnie to samo, tylko oktawę wyżej. Czyli znowu budujemy tą samą różnicę, tylko w przeniesieniu o oktawę wyżej. Bardzo prosta konstrukcja. Będę powtarzał jeszcze raz. I to jest świetne do nauczenia się też rozróżniania i uczenia się tych takich schematów po prostu funkcjonowania, bo tu nie mamy, nic nam się nie zmienia. Wystarczy, że zapamiętujemy tą pierwszą stronę, jeden fragment drugiej i w zasadzie cały utwór na razie mamy zbudowany na 5, 6 taktach, które w zasadzie powtarzają się w różnych tonacjach i w różnych oktawach. Cała filozofia. Zagrajmy całość tego. I przenosimy się. I powtórka. I teraz się przenosimy oktawę wyżej, to samo. I cała w zasadzie ta część znowu nam oddziela dalszą część utworu. Tutaj, no coś tutaj mi grumi. Moja taka uwaga, ja zrobiłem w zasadzie błąd, ale zrobiłem go trochę świadomie i trochę na to, dlatego że bardziej tak mi się podoba. Przeniosłem oktawę niżej tą lewą rękę. Oczywiście tutaj jest zapisane w oktawie małej, nie w oktawie wielkiej. To jest, wynika też z tego, że mi bardziej się tak podoba, ale żeby nie mieszać, gramy to w małej oktawie. Trzymajmy się tego, co jest napisane, przynajmniej na razie. Dobrze, czyli mamy bardzo prostą znowu konstrukcję, powtarzającą się z prostego motywu w różnych tonacjach, w różnych oktawach. Warto sobie to w ten sposób zapamiętać, nie zapamiętywać każdego poszczególnego fragmentu, bo jest to trochę strata cennego czasu. Później wracamy znowu z powrotem do tego, co było w pierwszej części, czyli mamy znowu budowanie melodii na półnutach w oktawach. Czyli Czyli grając dalej, znowu nam się lewa ręka nic nie zmienia, prawa ręka nam się spina znowu do naszej kulminacji. Teraz przerzucamy się z powrotem do C. I w zasadzie teraz pojawia się najtrudniejszy fragment tego utworu, który w zasadzie troszeczkę jest jak na przekór całości, bo mimo wszystko on nie jest technicznie najprostszy, jest dość łatwy, jest na pewno do opanowania, ale na pewno też wymaga też tego, żebyśmy trochę więcej czasu na niego poświęcili. Jest teraz konstrukcja w lewej ręce, nic nam się nie zmienia. Bardzo duże ułatwienie, bo nie musimy myśleć, nie musimy pamiętać o tym. W prawej ręce, no w prawej ręce niestety już nie jest tak kolorowo, bo zmienia nam się to, że gramy szesnastkami i obudowujemy w zasadzie dokładnie to samo, co było wcześniej, tylko budujemy to na bazie <clears throat> tego, w jaki sposób melodia wcześniej była kontynuowana. Zagramy sobie wolno. Prawa ręka jest szesnastkami i brzmi mniej więcej tak. Ok, czyli jest w zasadzie to, na razie nie brzmi to jakoś bardzo skomplikowane. Palce, którymi powinniśmy to zagrać, nie mogę tutaj w żaden sposób też tego narzucać, bo nie dla wszystkich ten układ, zresztą jak widzimy dla mojej ręki wcale on też nie jest bardzo optymalny, ale prawdę mówiąc chyba i tak wybrałbym go niż granie go z przekładanym palcem, bo niestety może ten przekładany palec być troszeczkę bardziej zdradliwy, także ja bym proponował mimo wszystko, żeby zrobić na przykład przeskok i dopełnić go pedałem, niż żeby starać się grać go przekładany. To nie będzie to najwygodniejsze, moim zdaniem. Nie w każdym przypadku się to sprawdzi. Co jest ważne, tutaj mamy po raz pierwszy zastosowane jakieś minimalne zmiany, które polegają na tym, że za pierwszym razem w melodii pojawia nam się dodatkowy element, czyli tutaj zejście w tym 46 takcie jest zbudowane w taki sposób, że zanim zagramy, bo gdybyśmy grali normalnie, to pewnie brzmiałoby to tak jest najbardziej naturalnie teoretycznie. W praktyce Jest jeszcze tam wtrącone TD. Tak, i później jest powtórka tego samego, tylko właśnie za drugim razem gramy już od razu do cis. I co się nam teraz zmienia? Teraz nam się zmienia to, że wracamy z powrotem do naszej tonacji C, czyli znowu robimy dokładnie to samo. Znowu niewiele nam się zmienia, jeśli chodzi o samą linię. Tutaj ja bym radził tylko zwrócić uwagę na to, że faktycznie zmienia nam się ten tekst od razu w tym momencie, czyli nie gramy już tego. Nie ma tego, tylko jest wprost, bezpośrednio schodzimy sobie na... Albo... Czy już nie ma? Już nie ma tego, tylko od razu idziemy. I później melodia nam się powtarza, już ponownie bez tego zejścia. Warto na to zwrócić uwagę, jest tak zapisane, więc tego się musimy trzymać.